Siemaneczko, z tej strony Artur Leszy-Lesiak. Znajdujemy się w studio Lukier Records i dziś pokażę Wam bezprzewodowy odbiornik audio z serii UwMic9, który dostaliśmy od firmy Saramonic. Będzie to model RX-XLR9. RX-XLR9. RX-XLR9 to kompaktowy odbiornik bezprzewodowy typu Plug-on XLR, który po sparowaniu z dowolnymi nadajnikami z serii UwMic9 może być podłączany bezpośrednio do aparatu lub wejścia mikrofonowego XLR rejestratora bez używania innych akcesoriów. Jego złącze XLR obraca się o 320 stopni. Odbiornik może być zasilany dwoma bateriami AA lub poprzez gniazdo USB typu C. Posiada czytelny ekran LCD, gniazdo słuchawkowe mini jack 3,5 mm i synchronizację pomiędzy nadajnikiem i odbiornikiem za pomocą podczerwieni. RX-XLR9. Budowa. Wyświetlacz LCD. Wskaźnik zasilania. Wskaźnik RF i port nadajnika podczerwieni. Antena. Obrotowe złącze XLR męskie. Wyjście słuchawkowe. Przyciski plus i minus. Przycisk zasilania. Standardowa zimna stopka. Złącze USB typu C. Zasilanie USB jest priorytetowe, zatem jeśli podłączymy je pomimo włożonych baterii, energia pobierana będzie właśnie przez USB. Pamiętajmy, że jeśli baterie AA są w urządzeniu, po odłączeniu zasilania USB odbiornik automatycznie przełączy się na pobór mocy z baterii. Ekran główny. Ikony grupy. Jasna ikona wskazuje, że zasilanie grupy jest wyłączone. Ciemna ikona wskazuje, że zasilanie grupy jest włączone. W przypadku jednoczesnego działania dwóch nadajników należy przypisać każdy nadajnik do innej grupy, aby zapobiec ewentualnym zakłóceniom. Wskaźnik poziomu RF wskazuje bieżący poziom odbioru. Wskaźnik poziomu naładowania baterii wyświetla poziom naładowania baterii. Należy wymienić obie baterie natychmiast, gdy wskaźnik zacznie migać. Grupa kanałów i numer kanału. Wyświetla bieżący numer kanału w grupie A i grupie B. CHA01 oznacza, że grupa A znajduje się teraz na kanale 1. Jeśli żadna operacja nie zostanie wykonana przez 20 sekund na pozostałych ekranach, wyświetlacz automatycznie powróci do ekranu głównego. Menu. Za pomocą przycisków plus i minus poruszamy się po menu. Przytrzymując któryś z nich, wchodzimy w edycję ustawienia. Przyciskiem Power potwierdzamy ewentualne zmiany. W menu odbiornika mamy następujące funkcje. Zablokowanie przycisku zasilania. Funkcja zablokowuje klawisz zasilania, aby zapobiec nieświadomemu wyłączeniu odbiornika podczas używania. Zasilanie grupy. Włączamy bądź wyłączamy zasilanie wybranej grupy. Kiedy używamy sygnału tylko z jednej grupy, wyłączamy drugą grupę, aby zapobiec przedwczesnemu rozładowaniu baterii. Wybór kanału grupy.
Wybieramy jeden z 96 dostępnych kanałów, na którym odbiornik ma zostać sparowany z nadajnikiem. Głośność wyjściowa. Ustawiamy głośność wybranego kanału. Domyślna wartość to 27. Poziom głośności zmieni się na wybraną wartość po zatwierdzeniu przyciskiem Power. Automatyczne skanowanie. Urządzenie automatycznie wyszukuje niezajęte kanały. Po zakończeniu skanowania pokaże nam znaleziony kanał i zapyta, czy chcemy go użyć. Parowanie przez podczerwień. Urządzenie sparuje odbiornik z nadajnikiem za pośrednictwem podczerwieni. Wygaszanie podświetlenia. Tu ustawiamy czas wygaszania podświetlenia ekranu. Możemy ustawić stałe podświetlenie, wygaszanie po 60, 30 lub 10 sekundach, bądź wyłączyć podświetlenie. Krótszy czas podświetlenia zapobiega przedwczesnemu rozładowaniu baterii. Przywrócenie ustawień domyślnych. Wersja urządzenia. Numer seryjny. Podłączenie urządzenia. Wsuwamy zimną stopkę w sanki gorącej stopki aparatu DSLR i przekręcamy ją za pomocą śruby blokującej. Podłączamy odbiornik do gniazda mikrofonowego aparatu za pomocą przelotki dołączonej do zestawu. Zawartość zestawu. Odbiornik RX-XLR9. Przewód XLR do podłączenia urządzenia do wejścia mini jack 3,5 mm. Adapter zimnej stopki. Przewód USB typu C do podłączenia zasilania. Instrukcja obsługi i karta gwarancyjna. Odbiornik RX-XLR9 jest kompatybilny z innymi urządzeniami z serii UwMic9. Test zasięgu. Co w trawie piszczy, pieści liści, szeleściście ściszy czyści. Na klawciach, pąciach, ciachciach, cicho ciachciach, dziko dziachciach, gite bąk, pomponem paluchachtrach, ucha hachatrach i hachachatrach, nie ma łamu, tyla mega noga, stopą bum, stopą bum bum. W kępo pęki, miękkie terenki, gna pociudnut pierwszej ręki. Cugit stokloc basetlę tuli, girli mirli, elia liuli, włodyga, doda do radu, gębą gadu gadu z dupy czadu. Sękiu dzięki za dźwięki nie pęki, mów bez słów, sieko brzęki. Krów grów cię ośle pośle w zarośle, sielsko ciersko lwie cielsko wzniośle. Ślimokopa oblukaj gałą, FIFA fan grają zgrają całą. Głowisz się? Nie wiesz którędy, tędy owędy szwędo w zapędy, wszuwaraj ruszaj gnaj w tatarak, patatataj, dawaj patatatak. Szczelnie skryci i zaszyci między tyci tyci, wici kosonici będziemy zapodawali w galaktyki wygibicik.